Witam w prezentacji i montażu 33 numeru polskiego Fiata 126p od Hachette. W tym numerze otrzymujemy oponę, pokrywę piasty, podkładkę i śrubki.
W tym numerze od spodu została przykręcona osłona silnika. Zmontowaliśmy drugie tylne koło i przykręciliśmy je do modelu. Po montażu części z 33 numerów mamy zmontowane przednią część z kierunkowskazami i znaczkiem, maskę, Tylny panel podwozia z tylnym zawieszeniem, dwoma kołami, wnękami tylnych kół z chlapaczami, silnikiem ze skrzynią biegów, zbiornikiem paliwa z głośnikiem, tłumik, osłony silnika, przednią belkę poprzeczną zawieszenia z lewą częścią zawieszenia i kołem. Numer 33. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części ich spis, instrukcję montażu, widok końcowy i rysunki złożeniowe. FSC Żuk, część pierwsza. Fabryka samochodów ciężarowych w Lublinie stawiała swoje pierwsze kroki, produkując licencyjną wersję Gaza 51. Auto to nie spełniło pokładanych w nim nadziei i szukano alternatywy. Okazją było opracowanie samochodu dostawczego na bazie Warszawy M20, której produkcja ruszyła w warszawskiej FSO w 1951 roku. Luka na rynku. Nasz kraj potrzebował narzędzi, aby móc odbudować się po zniszczeniach wojennych. Bardzo ważną rolę odgrywał tu transport, a w Polsce, jak w całym bloku wschodnim, brakowało oferty z lekkimi pojazdami dostawczymi o ładowności około 1 tony. Cały przemysł, a także różnego rodzaju służby potrzebowały takich aut, więc popyt był ogromny. Pewnym ułatwieniem było uruchomienie produkcji licencyjnej Warszawy M20, która dzięki swoim sporym rozmiarom i dość dużemu silnikowi mogła stanowić bazę dla auta dostawczego. Konwencjonalny układ napędowy z silnikiem umieszczonym z przodu wzdłużnie i napędem na tylną oś ze sztywnym mostem i resorami piórowymi umożliwiały konwersję na auto dostawcze. Wystarczyło w zasadzie zaprojektować ramę i zabudować nadwozie. Pierwsze próby zostały podjęte w samej FSO, jednak ich projekt posiadał sporo wad i lubelska FSC w korporacji ZBNS w Nysie opracowała ramę i wzmocnione podzespoły, które miały stanowić bazę dla przyszłych aut dostawczych. O ile zakład w Nysie swoją ofertę kierował raczej do przedsiębiorstw zajmujących się przewozem towarowo-osobowym, to produkt z lubelskiej FSC miał być typowym autem dostawczym do transportu ładunków. Inną sprawą było to, że zakład FSC był znacznie bardziej doświadczony w branży motoryzacyjnej, zatrudniał też dużo bardziej wykwalifikowaną kadrę konstruktorów, posiadał też niezbędne narzędzia do uruchomienia produkcji, w przeciwieństwie do Nysy posiadał pasy czy zgrzewarki, a także lakiernię, co dawało nadzieję na znacznie wyższą jakość oferowanego produktu. A03.
Pierwszym modelem opracowanym w FSC był A03. Auto z nadwoziem typu pick-up, rama i podzespoły były podobne do tych w Nysie, inne było natomiast nadwozie. Charakterystyczne przetłoczenia na bokach nadwozia miały na celu usztywnienie poszyć, a jednocześnie stały się jego znakiem rozpoznawczym, który nie zmienił się do końca produkcji, czyli do 1998 roku. Kabina pasażerska posiadała dwa miejsca, a dostęp zapewniały drzwi, jeszcze według starej szkoły otwierane pod wiatr, czyli z zawiasami umieszczonymi na słupku B. Zarówno Żuk, jak i Nysa posiadały elementy wyposażenia znane z osobowej Warszawy, wspólne były reflektory, lampy kierunkowskazów. Mamy zdjęcie i informację, że FSC Żuk A03 miał nadwozie typu pick-up. Mamy zdjęcie FSC Żuka A03 z rozpiętą opończą okrywającą nadwozie. Mamy zdjęcie FSC Żuka A03 z metalowym stelażem nad częścią ładunkową. Mamy tabelę z danymi technicznymi FSC Żuk A03, klasyczny smutek. Ze względu na swój charakterystyczny przód, Żuki z pierwszej serii zyskały przydomek Smutek. Samochody te przez cały okres swojego życia ciężko pracowały, były remontowane do momentu, kiedy nie było już co ratować z powodu korozji. Były to po prostu samochody użytkowe. Dopiero na początku XXI wieku zaczęli się nimi interesować kolekcjonerzy. Od tego czasu największym zainteresowaniem cieszą się oczywiście egzemplarze z pierwszej serii, posiadające jej charakterystyczne cechy, drzwi otwierane pod wiatr, wysoką metalową deskę z zegarami i do tego urok nadwozia typu pick-up sprawiają, że auto jest po prostu ładne i często trafia do poważnych kolekcji, jak i do zwykłych miłośników. Problemem jest tylko dostępność egzemplarzy, ponieważ zachowało się ich naprawdę niewiele. Mamy zdjęcie z reklamy FSC Żuka A03 Mercedes-Benz 190 W201. Mamy zdjęcie Mercedesa-Benz 190S z 1993 roku na tle krajobrazów północnej Anglii. Mamy zdjęcie Mercedesa-Benz 190 Gambia 2005 rok. Mamy zdjęcie pod maską Mercedesa 190D, bogate wyposażenie. Mercedesa 190 można było doposażyć zarówno w system ABS, poduszkę powietrzną kierowcy, jak i w elementy podnoszące komfort podróżowania. Dostępne były dwa rodzaje układów klimatyzacji, zwykła i automatyczna, a także elektryka podnośników szyby w drzwiach czy elektrycznie sterowane lusterko po stronie pasażera. Co ciekawe, Mercedes uznał, że lusterko po stronie kierowcy może pozostać sterowane manualnie, oczywiście z wnętrza pojazdu, ponieważ do dźwigni jest łatwy dostęp i elektryka jest tutaj zbędna. Jakim przepychem musiała więc być elektryczna regulacja lusterek zewnętrznych w klasie S, Czyli w modelu W140, który wprowadzono w 1991 roku i w którym również wewnętrzne lusterko sterowane było joystickiem na konsoli centralnej. Oczywiście, jak przystało na prawdziwego Mercedesa, model 190 mógł być wyposażony w manualną 4- lub 5-biegową przekładnię, a także w czterobiegowy automat produkcji ZF. Mamy zdjęcie Mercedesa-Benz 190S z 1984 roku w Muzeum Mercedes-Benz Welt w Stuttgarcie. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli ściana grodziowa, lewy panel skrzynki powietrznej, sprężyna. I mamy informację o prenumeracie. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.